No to jak to się robiło te śmieszne rzeczy?
Nigdy nie byłeś śmieszny.
Jakie są najlepsze niewulgarne przekleństwa? Kurcze pieczone! A niech to dunder świśnie! Zaraza! Ja pier papier! A kurka! Co tutaj się od Janie Pawliło? Na rany koguta! Na Jowisza! O kuchnia! A niech cię licho trzaśnie! Czas ukarać twoją arogancję, pyszałku! Daj ta spokój! Turlaj dropsa! Motyla noga! Odpierwiastkuj się ode mnie, ty ilorazie nieparzysty! Kur Warszawa nie hoduje! Do jasnego piernika! Na brodę Merlina! Kurza stopa! Psia ma! Psia kość! Psia sierść! Co oni mają do tych psów? Ty huncwocie! Ty hultaju! Wiadomo, że menda pijok. Hochsztapler. O, święta makrelo! Jeżu zbioru sosnowego! Ale mnie wkuropatwiasz! Kurdebele. Siusiak. Ja cię chromole. O ty łapserdaku! A żebyś mchem obrósł, a żebyś się z górki stoczył! Poka bydlaka, śledzia, karpia! To jest pierwszy raz, kiedy to autentycznie jest dobra odpowiedź. Bydlak! Ja pierdziordzio. A penis ci w pupę. O, najlepsze niewulgarne przekleństwo to Krzysztof Gonciarz. Ty krucha bagieto. Ty ogórasie, łakamaka fą. Ty siusiu majtku. Ty giździe pieruński. Siusiak. Chyba cię pokiełbasiło, farfoclu. Krochmal się. Poka pokasowe. Ależ kwas. Ej ty! Urwij połciu! Jak ci przyparamolę do kwadratu, to ci zęby poza nawias wyjdą. Najlepsze niewulgarne przekleństwo to... Chrześcijan! O rety, kotlety! Krucji! Twoje IQ mieści się w keczupie. Lewaku. O matko, córko! Kurza melodia. Spier papier. Głupek! Mnie tam śmieszy dupa cycki.
No przecież to są dupy smalone.
Kurtka na wacie! 1 000 000 złotych wydałabym na kurs śmieszności dla Gonciarza. <laughs> A, bo to jest kolejne pytanie. Tam do kata! Kurcze mać! Noż kuria metropolitarna. Motyla noga. Albo po chuj mówić grzecznie. Jebać konsekwencje. Ty trzmielu! Jadłeś rosół z kurwielu? <laughs> Jesteś zwolniony! A niech to Gonciarz! Subskrybujcie! Krzywe kopytko. Idź do pipla! Pozdro dla ludzi z Łodzi! A żeby ci delta dodatnia wyszła! Ty kurna chyba cię popiętroliło! Psia krew! Ja cierpię dole! Na Teutatesa! Wszystko by się udało, gdyby nie te wścibskie dzieciaki i ten ich zapchlony kundel! Mocium panie! Do jasnej, ciasnej. A niech cię Pepe, panie dziobaku! Powiedz mi internecie, jaka jest najgłupsza rzecz, jaką może zrobić człowiek? Siusiak.